Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze krótkie rozważanie będzie połączone z dziękczynno-błagalną modlitwą do Matki Bożej Fatimskiej. Wysłuchaj nagrania w cichym, spokojnym miejscu. Delikatnie zamknij oczy. Wycisz swoje myśli, swoje emocje. Nie myśl o codziennych sprawach. Skup się na ciszy wokół ciebie. Postaraj się wyobrazić sobie matkę Twojego Zbawiciela, Maryję. Postaraj się poczuć jej obecność wokół ciebie. Poczuj dobro i miłość promieniujące z tej postaci. Poczuj się jak przy najlepszej matce. Tuż przed objawieniem się Maryi w Fatimie anioł nauczył dzieci modlitwy. O mój Boże, wierzę w Ciebie, uwielbiam Cię, ufam Tobie i kocham Cię. Proszę, byś przebaczył tym, którzy nie wierzą, Ciebie nie uwielbiają, nie ufają Tobie i nie kochają Ciebie. Przyjmij słowa tej modlitwy do swojego serca i rozważ je dokładnie. Pomódl się tak, jak polecił anioł. Powiedz Panu Bogu, że w Niego wierzysz, że kochasz Go całą duszą, że cały Mu się oddajesz. Poproś o wybaczenie za grzechy tego świata. Przeproś za swoje własne grzechy i za grzechy wszystkich innych ludzi na ziemi. Poproś o miłosierdzie.
Matka Boża w Fatimie powiedziała: ofiarujcie się za grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary. O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Pomyśl teraz o ofiarach, jakie możesz złożyć Panu Bogu i Maryi. Pomyśl o tym, co Cię boli, psychicznie lub fizycznie. Co sprawia Ci problem? Co jest dla Ciebie uciążliwe? Pomyśl o wszystkich wylanych w życiu łzach. Oddaj cały swój życiowy ból w intencji przebłagalnej za siebie, swoją rodzinę i cały świat. Niech Twój życiowy ból będzie Twoim życiowym krzyżem, który z pokorą będziesz niósł dla Boga i niepokalanego serca Maryi. Podczas jednego z objawień fatimskich wielu ludzi doświadczyło niezwykłej wizji, cudu słońca. Wyobraź sobie teraz, że stoisz w pięknym miejscu. Padają na ciebie promienie słoneczne. Czujesz się dobrze i bezpiecznie. Ze spokojem w sercu pomyśl całą mocą o Maryi i zawierz jej całego siebie. Zawierz jej wszystkich, których kochasz, całą swoją rodzinę. Powiedz, że chcesz, by to ona prowadziła cię w życiu, że pragniesz wykonać każde jej polecenie. Z nią będziesz bezpieczny.
Maryja jest Twoją najlepszą orędowniczką. Ona zaprowadzi Cię prostą drogą do Pana Boga. Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w osobistej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.